Każdego dnia pieniądze przypływają do mnie z lekkością. trzysta złotych dziennie brzmi konkretnie, osiągalnie i prawdziwie. To nie fortuna, ale dokładnie tyle bym poczuła. To działa. To ja wybieram, że moje przekonania stają się realnym zyskiem. To nie przypadek, to nie udało się, tylko rezultat mojej wewnętrznej pracy. Moja podświadomość już zna ten rytm. Dzień po dniu, lekko, spokojnie, bez napinki. trzysta złotych dziennie. Chcę więcej, ale nigdy mniej niż to, co postanowiłam. Czuję się spokojna, gdy widzę, jak to się dzieje. Przelewy, zamówienia, przelewy, wdzięczność, wypłaty. To wszystko jest znakiem, że jestem w zgodzie z nową ja. Nie muszę być idealna, nie muszę kontrolować wszystkiego. Wystarczy, że jestem. Że jestem zdecydowana, że codziennie widzę ten cel jako już spełniony. W moim świecie trzysta złotych dziennie to normalność. Z czasem to będzie śmiesznie mało, ale dziś to dowód. Dowód na to, że moja energia tworzy rezultaty. Lubię, jak to się dzieje. Z dnia na dzień, z lekkością, z radością, bo ja to wybrałam. Każdego dnia pieniądze przypływają do mnie z lekkością. trzysta złotych dziennie brzmi konkretnie, osiągalnie i prawdziwie. To nie fortuna, ale dokładnie tyle bym poczuła. To działa. To ja wybieram, że moje przekonania stają się realnym zyskiem. To nie przypadek, to nie udało się, tylko rezultat mojej wewnętrznej pracy. Moja podświadomość już zna ten rytm. Dzień po dniu, lekko, spokojnie, bez napinki. trzysta złotych dziennie. Chcę więcej, ale nigdy mniej niż to, co postanowiłam. Czuję się spokojna, gdy widzę, jak to się dzieje. Przelewy, zamówienia, przelewy, wdzięczność, wypłaty. To wszystko jest znakiem, że jestem w zgodzie z nową ja. Nie muszę być idealna, nie muszę kontrolować wszystkiego. Wystarczy, że jestem. Że jestem zdecydowana, że codziennie widzę ten cel jako już spełniony. W moim świecie trzysta złotych dziennie to normalność. Z czasem to będzie śmiesznie mało, ale dziś to dowód. Dowód na to, że moja energia tworzy rezultaty. Lubię, jak to się dzieje. Z dnia na dzień, z lekkością, z radością, bo ja to wybrałam.